Hej, człowieku!
Cześć.
Powiedz, co porabiasz.
Jestem Sansem.
W porządku. On naprawdę należy do gatunku leniwokostnych.
Chyba tak. NWM.
Może trochę spaghetti?
Nie, dzięks. Chcę zagrać w Pokémon Go.
Też masz tą grę? O mój Boże, ja też! Jaki level?
10.
25.
Naprawdę? Chyba sobie kurka żartujesz.
Nie.
Wow. Staram się złapać Pikachu.
Znalazłem dzisiaj Pokestop. Nie.
O to nie fair!
Nie. A kiedy wrócicie?
NWM. Jeszcze zamierzam pobawić się z Monster Kidem.
W porządku, Frisk. Do zobaczenia. Napisz, jeśli złapiesz jakiegoś fajnego Pokemona.
Okej, na razie, papi.